Wczoraj Multi na swoim streamie przekazał informację odnośnie tego, co się dzieje aktualnie z jego kanałem, jak działa YouTube pod tym względem, czy uda się ten kanał odzyskać i jak ten proces dalej będzie przebiegał. Posłużymy się tutaj materiałem paziowych shotów, także zaraz w skrócie przekażę wam kolejne informacje, jak to dalej będzie wyglądało.
Bardzo dużo osób o to pyta. No sytuacja jest taka, że jakbym wiedział, to bym ci powiedział. <laughs> Dużo osób myśli sobie, że konto sobie tak leżało i hasło to było 1, 2, 3, 4, 5, 6 i takie, wiesz, pierdoły. No niestety rzeczywistość jest zupełnie inna. No ale odpowiedź jest taka, że tak naprawdę no to nie wiem, no. Jest mi to nieznane, jest mi po prostu smutno, że do tego doszło, no ale YouTube działa, żeby wszystko się udało odzyskać. Dostałem przed chwilą informację od YouTube'a, że kanał został zabezpieczony. No więc niby brzmi to dobrze, no zobaczymy. W trakcie transmisji napisali mi maila, dlatego przez chwilę byłem w trakcie odpisywania i czytania, co tam napisali. Napisali, że kanał został zabezpieczony.
Tak jak słyszeliśmy, na razie za dużo konkretów nie ma, ale wszystko wychodzi na to, że ten kanał zostanie odratowany. Czytałem wasze wszystkie komentarze pod poprzednim filmem i shortsem. Przede wszystkim przewija się coś takiego, że co dalej będzie tutaj z zasięgami, bo ten algorytm jednak został popsuty przez to, co tam było nadawane na tym kanale. Jestem ciekaw po prostu, jak to wszystko dalej będzie wyglądało, jeżeli Multi tutaj ze swoim starym kanałem powróci. Z mojej strony to tyle, jeśli chodzi o te informacje. Przypominam o konkursie na złoto i zapraszam znów do dyskusji w komentarzach. Subskrybujcie kanał i do zobaczenia.